Cześć! Teraz przedstawię Wam książkę W poszukiwaniu konwalii. Jak widzicie, jest to tom czwarty autorstwa pani Eweliny Marii Mantyckiej i pozycję mam od wydawnictwa Videograf. Tu mogę Wam pokazać, jak one wszystkie mniej więcej wyglądają. Widzicie, będzie jeszcze wianek ze stokrotkiem, aczkolwiek ze stokrotek, przepraszam. I jak możecie sobie przypomnieć moje filmiki do tyłu, miałam je wszystkie zrecenzowane. Także jestem bardzo mega podniecona. I słuchajcie, przede wszystkim niewielu ludziom udaje się tutaj napisać sagę w taki sposób, żeby każda kolejna książka coraz bardziej zachęciła do przeczytania. Tutaj autorce, no co dziwne, naprawdę się to udało, bo ona ma taki niebywały styl takiej prawdziwości zdarzeń, takich emocji ukazanych szczerze niczym płacz dziecka z powodu zabranego smoczka. Wkraczając tutaj w świat rodziny z ulicy Ogrodowej jest jakby tak jakbyśmy, powiedzmy, odwiedzili swoją ukochaną ciocię, która no, zawsze ma dla nas serce na dłoni i kolejne niepowtarzalne nowości z jej własnego życia. Tutaj tak bohaterzy nie krępują się, by mówić w ogóle o rzeczach trudnych, no niekiedy nawet dla nich bolesnych, bo żyją tym, co przynosi im los i starają się po prostu za wszelką cenę nie dać zwariować. No chociaż znajdzie się tutaj taka osoba, której to stwierdzenie no raczej nie będzie się tyczyło. Gdzie wkraczając w świat musimy się tutaj liczyć z tym, że każdy ma swój temperament, mają inny obraz świata i inne podejście do tych samych wydarzeń. Jedni żyją przeszłością, inni chcą utrzymać się w teraźniejszości, a jeszcze inni wybiegają daleko, daleko w przyszłość w poszukiwaniu nieuchwytnego uczucia bezpieczeństwa i szczęścia. Znajdzie się tutaj też osoba taka nieuchwytna, która za pomocą snów będzie starała się zwrócić na siebie uwagę. Ewidentnie potrzebuje czegoś od Ewy i tylko praktycznie to właśnie od osoby śniącej zależy, czy postać z koszmarów zazna spokoju. Spodobał mi się tutaj bardzo motyw takich liści też ozdobionych konwaliami. Ach, tajemnice, jakie ze sobą przynoszę, były czymś, co mi najbardziej zapadło w pamięci. Bądź też takie kradzione chwile, które dwóm osobom przynosiły prawdziwe szczęście. Takie ciepło, które pomiędzy nimi było naprawdę od razu, niemal przenosiło się na nas. Ja cieszyłam się tutaj ich szczęściem, chociaż miło było również to, że potrafiło się ono przelewać właśnie jakby tak na moje prawdziwe życie. To jakby mogli się z tym wszystkim podzielić. Oczywiście koniec książki pozostawił o sobie taki wielki, pewien niedosyt, gdyż niedługo wyjdzie kolejna część, jak wiecie, Wianek ze Stokrotek. Więc oczekiwanie na nią jest jak pragnienie, by latem wyszło słońce, a wiatr schował się gdzieś w oddali, czekając dopiero na chwilę, kiedy moje ciało przyjemnie się zarumieni.
By móc się ze sobą schłodzić. Taki przepiękny utwór literacki, który naprawdę zasługuje na wielkie wyróżnienie. Naprawdę saga, która z każdą kolejną częścią ma coraz więcej tajemnic, coraz więcej ulepszeń, coraz więcej sytuacji, które wręcz pobudzają nas do tego, żebyśmy cały czas tą książkę czytali. Dla mnie jest mega, ma u mnie całą dziesiątkę i mówię Wam, że skończyło się to w takim momencie, że jak nie doczytam kolejnej części, to po prostu nie wiem, no nie będę spać po nocach. Naprawdę, te książki są tak fascynujące, że aż same i nawet zauważcie, są wydawane w takich momentach, kiedy no tutaj mamy konwalię, no faktycznie, no już jeszcze trochę do maja dużo nie zostało, więc niedługo będziemy je zrywać. Więc tak jakoś są te okładki też dostosowane mniej więcej do czasu, kiedy zostały one wydawane, że no mówię, to wszystko tak wszystko współgra tutaj mi już aż się język po prostu z tego wszystkiego myli, bo ona jest naprawdę piękna i naprawdę warta uwagi. Mamy tu bardzo piękny styl, taki ciepły, w ogóle te ich problemy, oni no mówią o tym wszystkim, co ich boli, a nie to jak w świecie tutaj, co ci jest, a nic mi nie jest, idę, jestem obrażony. Nie. Oni tu potrafią otwarcie powiedzieć, co im dolega, co ich boli i w ten sposób naprawdę można szybciej rozwiązać ich problemy. To jest bardzo ciekawe i bardzo mi się to podobało tutaj. Dlatego ma moją dyszkę i nie wiem, czy jeżeli następna książka będzie po prostu jeszcze lepsza od tej, to chyba dam jej 20, jeżeli tak będzie można. <laughs> Okej, a ja już bardzo dziękuję wydawnictwu Videograf, że w ogóle mogę się w tą sagę zagłębić, mogę poznać losy tych bohaterów i powiem Wam, że tak naprawdę to żałuję, że oni nie żyją w prawdziwym życiu, bo chętnie bym się z nimi spotkała. Zwłaszcza z tą osobą, która ma takie magiczne sny. A, może byśmy się razem zgadały. Dobra, nie ma co marzyć. W każdym razie książeczkę mam mocno polecam. Jest to tom czwarty, ale pamiętajcie, zacznijcie od pierwszego, gdyż te wszystkie losy się ciągną po kolei dalej. I jak zaczniecie czytać od środka, no to będziecie całkiem mocno pogubieni. Także od jedyneczki polecam Wam sagę. I żegnam się z Wami cieplutko. Pa, pa!